Cześć, z tej strony Tymek i serdecznie Was zapraszam do 5 zalet i 5 wad aparatów w Xiaomi Mi 9. Serdecznie zapraszam. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy do pierwszej zalety. Pierwszą zaletą, jaką zauważyłem w tym Xiaomi, to jasne zdjęcia w nocy. Oczywiście może tutaj ten Mi 9 pochwalić się trybem nocnym, który działa naprawdę dosyć dobrze, ale też muszę powiedzieć, że nawet ten tryb automatyczny może pochwalić się dosyć jasnymi zdjęciami w nocy, nawet z tą sztuczną inteligencją i automatycznym HDR. Wygląda to dosyć dobrze, chociaż nie w reszcie obiektywów, jak w teleobiektywie, chociaż tutaj do tego przejdę później. W szerokim kącie lepiej robić zdjęcia właśnie w tym trybie nocnym, aby te zdjęcia były jeszcze jaśniejsze, bo niestety mamy tutaj odrobinę ciemniejszą przesłonę, przez co te nasze zdjęcia mogą wydawać się ciemniejsze. Dlatego wtedy lepiej albo używać na przykład trybu profesjonalnego, dzięki czemu możemy wybrać jeden z trzech obiektywów i odpowiednio nastawić czas naświetlania czy ISO, aby te nasze zdjęcia wyglądały jeszcze jaśniej czy jeszcze lepiej. Drugą zaletą, jaką zauważyłem w tym Xiaomi, to dobra szczegółowość zdjęć. Mamy tutaj 48 megapikseli w tym głównej matrycy, co możemy później w trybie, raczej możemy się przełączyć na tryb 48 megapikseli, aby robić zdjęcia w jak najwyższej rozdzielczości, aby te zdjęcia były jeszcze bardziej szczegółowe. Jednak w trybie automatycznym te zdjęcia są robione w 12 megapikselach i są one łączone tak jakby w 4, przez co właśnie możemy jeszcze inaczej tą szczegółowość złapać, chociaż czasami poleca się bardziej zrobienie tego zdjęcia w 48 megapikselach od razu, aby to zdjęcie było od razu już takie szczegółowe, chociaż nie zawsze, bo jak przełączymy się na ten tryb 48 megapikseli, to tracimy na przykład na sztucznej inteligencji czy automatycznym HDR, dlatego ja bardziej polecam używać tego trybu automatycznego i samemu na przykład dobierać, czy chcemy sztuczną inteligencję, czy nie. I możemy wtedy też te zdjęcia porównać w sumie do tych 48 megapikseli, bo one są naprawdę podobne i ta szczegółowość też jest podobna. Ale muszę właśnie przyznać, że ta szczegółowość tak czy siak jest dobra i mogą te zdjęcia się podobać innym.
Trzecią zaletą, jaką zauważyłem w tym Mi 9, to dosyć dobry tryb portretowy. Już w końcu Xiaomi poprawiło swój tryb portretowy. Chociaż Mi 8 bardzo mi się podobał ten tryb portretowy i można było z niego zrobić, można było dzięki niemu zrobić naprawdę bardzo ładne zdjęcia, tak jak robiłem to na przykład w wyzwaniu wiosennym. Tutaj muszę przyznać, że ten tryb portretowy jest jeszcze lepszy, bo tutaj tak jak może mogę powiedzieć, że w OnePlusie przełączamy się na teleobiektyw, bo w trybie automatycznym nie przełączamy się na teleobiektyw, oj nie, nie, nie. Tutaj właśnie się przełączamy w tym trybie portretowym na ten teleobiektyw i możemy te zdjęcia portretowe robić jeszcze lepiej. Ten telefon jeszcze lepiej rozmywa te tło nasze, czy robi takie ładne bokeh, to zależy właśnie od naszego wyboru opcji. I właśnie to muszę przyznać, że możemy tym telefonem zrobić naprawdę już bardzo ładne portrety. W Mi 9 SE też, ale tutaj Mi 9 jest o krok jakby wyżej, bo jednak to jest Mi 9 SE, a to jest jednak tutaj Mi 9. Przedostatnią zaletą, jaką zauważyłem w tym Mi 9, to bardzo ładne zdjęcia makro, oczywiście jeżeli nam się udadzą, ale do tego, czy się udadzą, czy nie, przejdę w wadach. Tutaj muszę przyznać, że te zdjęcia makro są bardzo ładne, nawet z tego głównego obiektywu. Ta głębia ostrości jest bardzo ładna, jest bardzo plastyczna. Nie trzeba wtedy przełączać się na ten tryb portretowy. Tutaj nawet ta sztuczna inteligencja jakby poprawia jeszcze bardziej tą głębię ostrości. Ona wygląda naprawdę naturalnie. Nawet z tego głównego obiektywu, nawet jak się przełączymy na te 48 megapikseli, gdzie nie mamy później tych wszystkich opcji, to ona tak nadal wygląda bardzo ładnie i te zdjęcia makro mogą się podobać i możemy nawet wtedy wykorzystać je do naszych portali społecznościowych, bo nie będą one wyglądać źle czy tragicznie. Będą wyglądać jak zrobione z jakiegoś, jakby zrobione z jakiejś lustrzanki czy innego aparatu takiego większego. No telefony teraz już robią znacznie lepsze zdjęcia i można właśnie to przyznać Mi 9. Ostatnią zaletą, jaką zauważyłem w tym Mi 9, to poprawiona sztuczna inteligencja. W końcu Xiaomi zaczyna coś działać z tą sztuczną inteligencją i ta sztuczna inteligencja jest poprawiana. Tutaj już te zdjęcia przy tej sztucznej inteligencji nie są aż tak mocno nasycone, jak to bywało w starszych urządzeniach Xiaomi. Może to w jakichś aktualizacjach poprawiają, jednak tutaj zauważyłem, że w Mi 9 ta sztuczna inteligencja nie jest aż taka agresywna, tak można to określić. I te kolory może są poprawione, ale nie biją one aż tak w oczy, jak na przykład to było w Mi Mix 3, czy Mi 8, czy innych tego typu urządzeniach od Xiaomi. Tutaj już jest na serio poprawione I można powiedzieć, że nawet czasami lepiej ogląda się te zdjęcia z tą sztuczną inteligencją w telefonach, właśnie w tym Mi 9, niż właśnie bez niej. Chociaż tutaj muszę przyznać, że to już zależy od gustu, czy chcemy mieć bardziej nasyconą, czy chcemy mieć bardziej nasycone barwy, czy mniej. Pierwszą wadą, jaką zauważyłem w tym Mi 9, to niestety kolory różnią się między aparatami. Zauważyłem, że między obiektywem szerokokątnym a tym normalnym i tym cropem na tej normalnej matryce, czyli tej głównej, no, różnią się te kolory i Xiaomi tu jeszcze powinno na tym popracować i mam nadzieję, że w kolejnym Mi, na przykład 10 czy innego typu Mi, będzie jeszcze lepiej, bo naprawdę te zdjęcia mają potencjał do super, czyli ten telefon w sumie i te aparaty mają potencjał do super zdjęć, jednak tutaj czasami oprogramowanie czy balans bieli się myli i właśnie te kolory są różne. W szerokim kącie ta zieleń na przykład jest ciemniejsza, w głównym aparacie ona jest jaśniejsza, powinno tutaj być, czyli w sumie jaśniejsza, no jest bardziej nasycona niż w szerokokątnym, tam jest ciemniejsza, to jest jaśniejsza, jest bardziej nasycona. No, są różnice i można się nich dopatrzeć nawet zwykła osoba, czy nawet taki przeciętny Kowalski, można tak to nazwać, zauważy te różnice, że widać je. No i wtedy czasami lepiej pobawić się w jakimś edytorze zdjęć, aby one wyrównać je i były takie, no po prostu fajne. Mam nadzieję, że właśnie Xiaomi to poprawi, czy to w aktualizacjach, czy w kolejnym Mi, że będzie jeszcze lepiej i będzie można robić na przykład już bardzo fajne zdjęcia z różnych aparatów w jednym czasie, aby one wyglądały tak samo, no i po prostu się różniły tylko tym kątem czy zbliżeniem. Drugą wadą, jaką zauważyłem w tym Mi 9, to niestety teleobiektyw możemy używać tylko w trybie profesjonalnym i tylko w trybie portretowym. Tutaj jest tylko różnica właśnie taka, że w trybie czyli w trybie profesjonalnym możemy używać tego teleobiektywu, bo w OnePlusie 7 Pro mogliśmy tylko używać go w trybie portretowym, chociaż tu ma aktualizację podobno to podzmieniać w OnePlusie. No tutaj niestety były aktualizacje, ale w dalszym ciągu to nie zmieniło nic. Możemy tylko właśnie używać tego teleobiektywu w trybie portretowym, chociaż tutaj można przyznać, że nawet ten crop na tej 48-megapikselowej matrycy jest dosyć bardzo szczegółowy. Można to zauważyć na przykład u mnie w Google Photos, gdzie właśnie możecie wejść w tą galerię zdjęć i obejrzeć sobie te zdjęcia w najwyższej rozdzielczości. Muszę właśnie przyznać, że nawet te zdjęcia no, są dosyć dobre, chociaż właśnie czasami lepiej używać tego teleobiektywu, aby mieć te zdjęcia w pełnej rozdzielczości, tak jak z matrycy.
No cóż, szkoda, chociaż właśnie tutaj muszę przyznać, że wtedy te zdjęcia z tego trybu portretowego są bardzo ładne. Może dobrze to zrobili, może nie. To już właśnie zależy od Was i jaka będzie Wasza opinia na ten temat. Trzecią wadą, jaką zauważyłem w tym Mi 9, to niestety podczas robienia zdjęć makro autofokus czy fokus nie zawsze wyostrzy tam, gdzie chcemy. Mamy tutaj ten tryb jeszcze super makro, co jeszcze bardziej możemy z bliska zrobić zdjęcie i wtedy nie mamy możliwości zmiany ostrości. Jednak tutaj muszę przyznać, że nawet w tym trybie automatycznym powinno być tak, że nawet z bliska możemy wyostrzyć nasze zdjęcie na tym danym obiekcie. No jednak tutaj czasami fokus nie chce z nami współgrać. Jeżeli zależy właśnie to od przedmiotu, czy zależy to właśnie jakiemu przedmiotowi robimy to zdjęcie. No szkoda, Xiaomi właśnie to w dalszym ciągu ma jakieś takie właśnie błędy, bo to zauważam z Xiaomi na Xiaomi. Chociaż jest już trochę lepiej, ale no powinni w to jakimś tam stopniu zacząć poprawiać, bo jest oczywiście już wielka poprawa względem tam Mi 8, Mi i tak dalej, tych innych urządzeń Xiaomi. Jednak w dalszym ciągu bym oczekiwał tego, że tam gdzie klikniemy, tam telefon postara się wyostrzyć. Oczywiście wiadomo, że tutaj jest bardzo blisko nie wyostrzymy, wtedy lepiej na przykład używać tego obiektywu makro, który już teraz też w urządzeniach Xiaomi jest, ale no w Mi 9 nie mamy, więc jak mamy już ten tryb super makro i też postarać się właśnie tak wyostrzyć w trybie automatycznym. No Xiaomi tutaj jeszcze musi popracować na ten temat i właśnie mam nadzieję, że w Mi tam w kolejnej generacji będzie jeszcze lepiej. Przedostatnią wadą, jaką tutaj zauważyłem, to niestety mocny kontrast przy dużym oświetleniu. Niestety tutaj właśnie Xiaomi ma z tym problem, że nie zawsze potrafi wyciągnąć te cienie. Nawet ten automatyczny HDR, sztuczna inteligencja, no niestety nie za bardzo sobie radzi. No oczywiście ta sztuczna inteligencja nasyca te kolory, przez to właśnie te cienie są jeszcze ciemniejsze. No, różnie właśnie z tym bywa i warto na to zwrócić uwagę. Jak wiadomo, właśnie wiele urządzeń ma problem właśnie z mocnym kontrastem przy tym dużym oświetleniu. No mam nadzieję, że w końcu to poprawią, chociaż wiadomo, no różnie z tym bywa i warto zwrócić na to uwagę.
Ostatnią wadą, jaką zauważyłem w tym Mi 9, to niestety podczas nagrywania momentami mamy mocne kolory. Niestety psuje to czasami efekt naszego nagrania, tylko z tego względu, że te kolory są dosyć mocne. Nie zawsze mamy zamierzony taki efekt i przez to właśnie te niektóre też cienie są wtedy dosyć mocne. No wtedy lepiej pobawić się w edytorze filmów, chociaż właśnie nie zawsze każdy chce. Trzeba zwrócić na to właśnie uwagę i trzeba mieć właśnie tą świadomość, że czasami te nagrania mogą być takie mocniejsze kolorystycznie niż tak jak w niektórych urządzeniach są one takie stonowane, takie naturalne. No tutaj nawet ta sztuczna inteligencja podczas zdjęć robi o wiele lepszą robotę niż podczas nagrywania. Ja bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału i do następnego. Cześć.